Alicja Lenczewska, Słowo pouczenia. Piątek, 3 kwietnia 1992 rok, godzina 12:35. To, co zapisujesz, jest po to, aby ludzie zrozumieli, że ja chcę mówić do każdego, by pokierować nim, ustrzec od zła i wprowadzić na drogę zbawienia. Że jestem przy każdym człowieku, w każdej chwili jego życia. Że trzeba pragnąć mnie usłyszeć, słuchać i wykonywać to, co wskazuję. Pragnąć żyć według pouczeń moich. Nie jesteś osobą wyjątkową. Jesteś jak wielu. Słaba, wplątana w układy tego świata, z których cię wyprowadzam do życia wiecznego, dzięki temu, że chcesz mnie słuchać i być mi posłuszna. W przeciwnym razie ginęłabyś jak inni w grzechu i upadku, jak ginęłaś wielokrotnie, zanim serce twoje zwróciło się do mnie. Słyszenie w sercu mojego głosu nie jest darem nadzwyczajnym, wyjątkowym. Każdy go otrzymał w Chrzcie Świętym i każdy może rozpoznać pouczenia moje, jeśli będzie ich pragnął i oczekiwał, jeśli będzie usiłował żyć według nich. Wtedy dam obfitość wielką, bo jestem Ojcem kochającym i troszczącym się o zbawienie każdego dziecka mojego. Za każdego przecież oddałem życie moje na krzyżu, aby ocalić, aby prowadzić, aby zbawić.